Napis. Rodzinny Piknik Europejski w Kraśniku. Tłum ludzi. Syriusz, maskotka Unii Europejskiej. Jeden z animatorów puszcza bańki mydlane. Widok z góry na grę planszową. Po kolei prowadzący w cylindrze, występy dzieci, dziecko z okularami V R, chór, wystąpienia prelegentów. Dzieci biegają i skaczą. Gry i zabawy z animatorem. Warsztaty, w trakcie których dzieci wykonują rękodzieło. Gigantyczna planszówka, stoiska piknikowe. Dziecko pozuje w kasku wojskowym. Występy wokalne artystów. Liczna publiczność siedzi przed sceną. Chłopiec gra na akordeonie. Dziewczynka przy punkcie gry terenowej. Mówca na scenie. Pokazy akcji Straży Pożarnej. Swojski poczęstunek. Gigapuzzle z mapą Polski. Grupy taneczne w różnym wieku podczas występu. Animatorka pomaga przy punkcie gry terenowej. Zabawa na dmuchańcach. Na scenie Andrzej Rosiewicz tańczy i śpiewa. Dziecko ubiera kamizelkę wojskową. Inne dziecko korzysta z okularów V R. Robienie zmywalnych tatuaży. Zabawa z animatorem na szczudłach. Malowanie buziek przez panią w mundurze. Kobieta śpiewa. Osoba nagrywa telefonem akcję na scenie. Dziecko zakłada kask straży pożarnej. Kącik plastyczny. Wykonania wokalne dzieci i dorosłych. Tłum ludzi, stoiska beneficjentów, gry i zabawy na boisku. Publiczność i scena z lotu ptaka. Ponownie napis Rodzinny Piknik Europejski w Kraśniku. Informacje o współfinansowaniu wydarzenia z funduszy Unii Europejskiej.